Dzień dobry, witam serdecznie. Wygląda na to, że Chińczycy stracili cierpliwość do działań U S A w ich strefie wpływu, ponieważ zdania, które padły w artykule dziennika Global Times, dziennika, który często głosi ostrą retorykę chińskiego rządu, można otwarcie uznać jako co najmniej ostrzeżenie i zapowiedź rychłej konfrontacji obu państw na wodach międzynarodowych. Artykuł Global Times ósmego września nosi tytuł Chiny nie zaakceptują aktów hegemonii U S A na Morzu Południowochińskim. I w tym momencie przechodzimy do treści artykułu. Amerykański niszczyciel pocisków kierowanych U S S Benfold wszedł w środę na wody w pobliżu rafy Meiji na Morzu Południowochińskim bez pozwolenia Chin. Strona chińska zmobilizowała swoje samoloty i okręty, aby ostrzec i wydalić amerykańską jednostkę z wód. W komunikacie prasowym siódmej Floty strona amerykańska przekazała, że U S S Benfold płynął w odległości dwunastu mil morskich od rafy Meiji, ale przekazano, że w ten sposób domagają się praw i wolności nawigacji. Twierdzono, że rafa Meiji nie ma praw do morza terytorialnego na mocy prawa międzynarodowego, a wysiłki rekultywacyjne, instalacje i konstrukcje zbudowane na rafie nie zmieniają tej charakterystyki zgodnie z prawem międzynarodowym. Chiny i U S A nie zgadzają się co do charakteru dwunastu mil morskich rafy Meiji. Na całym świecie istnieją inne poglądy, ale prawo międzynarodowe nie upoważnia żadnego kraju do kwestionowania suwerennych roszczeń za pomocą wtargnięcia okrętu wojennego. W szczególności Stany Zjednoczone nie mają do tego prawa, ponieważ nie ratyfikowały Konwencji Narodów Zjednoczonych o prawie morskim. To, co zrobiły Stany Zjednoczone, jest nagą prowokacją i jest to oczywiste dla wszystkich. Na rafie Meiji jest wielu Chińczyków i wiele naszych obiektów, a amerykański okręt wojenny, który przepłynął tak blisko niej, stanowił zagrożenie. Strona chińska nie może pozostać obojętna i musi podjąć środki zaradcze. Wynika to ze zdrowego rozsądku. Polityka U S A, by wywołać falę na Morzu Południowochińskim i skłonić Wietnam i Filipiny do konfrontacji z Chinami, zawiodła. Spowodowało to taką irytację, że szaleńczo wysłano okręt wojenny, aby zapewnić tak zwaną wolność żeglugi i wkroczono na teren dwunastu mil morskich od chińskiej rafy. Amerykański okręt wojenny przybył z daleka, aby prowokować w pobliżu chińskiej rafy. W rzeczywistości była to manifestacja hegemonii U S A.
To, co umożliwia im takie działania, to siła Waszyngtonu. A nawet gdy powoduje to zdenerwowanie innych krajów, to nie mogą one zrobić nic poza znoszeniem nadużywania hegemonii przez U S A. Jednak Chiny stały się silniejsze, a to podważa powyższe uwarunkowania. Dlatego amerykańskie prowokacje na Morzu Południowochińskim są już nie tylko deklaracją hegemonii, ale także mają na celu strategiczne stłumienie Chin. Wraz z rosnącymi możliwościami i zdolnościami Chin do przeciwstawienia się takiej presji, ryzyko, że takie amerykańskie prowokacje wywołają morskie tarcia między Chinami a U S A, będzie coraz większe. Jeśli chińskie okręty wojenne dotrą do baz wojskowych U S A w regionie Azji i Pacyfiku oraz u wybrzeży sojuszników U S A, aby przeprowadzić bliskie operacje rozpoznawcze i głosić swobodę żeglugi, oraz jeśli kraje ubiegające się o prawa na Morzu Południowochińskim będą prowadzić takie operacje również wokół wysp i raf okupowanych przez innych, czy światowy porządek morski będzie lepszy, czy bardziej chaotyczny? Wyrażenie prawdy Stanom Zjednoczonym Chinom nie wystarcza. Chiny muszą podjąć aktywne działania i przyspieszyć budowanie zdolności do prowadzenia bliskiego rozpoznania przy wspomnianych bazach i wybrzeżach. Umożliwia to szybki rozwój marynarki wojennej Chin. Tylko poprzez sprawienie, by Stany Zjednoczone zasmakowały własnego lekarstwa, możemy dotknąć nerwów U S A i ich sojuszników oraz zmienić sposób rozumienia przez świat zachodni amerykańskiego zastraszania na Morzu Południowochińskim. Stany Zjednoczone celowo prowokują spory na Morzu Południowochińskim, a to z kolei wymusza coraz silniejsze środki zaradcze chińskiej armii ludowo-wyzwoleńczej przeciwko nim. Gra między obiema stronami będzie nadal ekstremalna, a Stany Zjednoczone na pewno zobaczą, jak chińska armia ludowo-wyzwoleńcza pojawi się w pobliżu, na wyciągnięcie ręki w niezbyt odległej przyszłości. A wraz z działaniami Chin Stany Zjednoczone będą musiały się zmierzyć z coraz trudniejszą do opanowania niepewnością. Okręty wojenne i samoloty obu stron na morzach będą niosły ze sobą ogromną wzajemną wrogość strategiczną, a oba kraje nie ulegną sobie nawzajem. Jeśli sytuacja dalej będzie tak wyglądać, prędzej czy później dojdzie do incydentu między Chinami a U S A na Morzu Południowochińskim. Stany Zjednoczone są największym zagrożeniem dla pokoju na Morzu Południowochińskim i mogą ostatecznie zrujnować pokój w regionie. I nie jest to tylko alarmistycznym gadaniem.
Podczas gdy Chiny konkurują z U S A na morzu, muszą także przygotować się do tarć militarnych, a także do ewentualnych konfliktów zbrojnych na dużą skalę później. Gdy sytuacja wymknie się spod kontroli i wywoła starcie militarne między Chinami a U S A, musimy w pełni wykorzystać przewagę na własnym boisku. Chiny na pewno wygrają, gdy wybuchnie W. I tym słowem na literkę W kończy się artykuł Global Times. Czy coś tu trzeba tłumaczyć? Nie sądzę. Komunikat Chin, sprzeciw wobec działań U S A jest jasny i dosadny, więc jeśli słowa te nie są tylko groźbą czy ostrzeżeniem, a deklaracją realnych działań, konflikt U S A-Chiny wchodzi w nową fazę. Chiny otwarcie podważają w ten sposób hegemonię Stanów Zjednoczonych na morzach i oceanach, rzucając rękawice. Wystarczy wyobrazić sobie, że rzeczywiście chińskie okręty wojenne będą działać w pobliżu baz amerykańskich, dajmy na to w Zatoce Perskiej, nie mówiąc już o tym, co może się stać, gdy zapędzą się w okolice wybrzeża U S A albo nawet na wody Morza Karaibskiego, chcąc na przykład zacieśnić swoją współpracę z Wenezuelą czy Kubą. Chińczycy stracili cierpliwość i jednocześnie mając świadomość swojej siły mówią dosyć działalności amerykańskiej floty w pobliżu ich wód terytorialnych, która już za kadencji prezydenta Donalda Trumpa prezentowała wzmożoną aktywność. Mówiąc krótko, robi się coraz ciekawiej. To tyle z mojej strony na teraz. Bardzo dziękuję wszystkim za obecność i aktywność. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia wkrótce.